Od kilku lat wraca w mediach co jakiś czas historia pani Basi, która jest niewidoma, ale nie chce używać białej laski, bo jej nie lubi. Zamiast tego woli używać żółtej opaski z trzema czarnymi kropkami, która według niej jest równie dobrą alternatywą, pomagającą osobom niewidomym samodzielnie poruszać się po mieście. Problem jest taki, że to jest mało rozpoznawalny symbol, a symbol, jeżeli jest nierozpoznawalny, to nie działa. Ale przede wszystkim zadaniem białej laski nie jest to, żeby inni ludzie wiedzieli, że jesteście niewidomi, tylko żebyście wy mogli się bezpiecznie, samodzielnie poruszać po mieście. Biała laska pomaga wam wyczuć przeszkody, znaleźć drogę i tak dalej. Jeżeli nie mam laski, tylko opaskę, no to w jaki sposób się zorientuję, że przede mną są schody albo słupek? Czy żółta opaska mi powie, hej, uważaj, przed tobą jest dziura w chodniku? No chyba nie. Dlatego wydaje mi się, że ta żółta opaska nie jest najlepszym pomysłem. Oczywiście ona może mieć zastosowanie jako uzupełnienie. Są pewne sytuacje, kiedy nie mam białej laski, a fajnie byłoby, żeby było wiadomo, że jestem osobą niewidomą, na przykład w pociągu.